Pamiętacie historię, jak mamuśka odwiedziła lekarza i obiecała mu, temu przystojnemu, że schudnie na kolejną wizytę? Ciekawi was, co się działo dalej?
Dałam do endokrynologa. No, powiedział, że powinnam przejść na dietę
Jaką?
keto. Lekarz powiedział, żebym chodziła na spacerki, codziennie co najmniej godzinkę, także biorę kijki i ruszam. Tak za trzy miesiące mam z powrotem przyjechać do mojego lekarza endokrynologa, bardzo przystojnego pana doktora, więc muszę schudnąć co najmniej trzy cztery kilo.
Tak powiedział?
Ja powiedziałam tak, że jak przyjadę do niego, to muszę być szczupła. Ja tak sobie powiedziałam.
Dalej. W dwóch tygodniach zadzwoniłem i podpytałem, jak jej dieta i spacery, które obiecała sobie i lekarzowi. Z kijkami, tak?
Tak.
No to dobrze, dobrze. Ile przechodzisz?
Tylko idę dzisiaj, byłam o wpół do dziewiątej.
A, czyli dzisiaj też byłeś, tak?
Codziennie jestem. Codziennie się nie śmiej, bo jestem codziennie.
No to dobrze.
Tak.
Jak tam to twoja dieta jeszcze powiedz? Makarony, y, ziemniaki, chleb?
Chleb to jadłam ten, co mi Anka kupiła z Warszawy, to po jednym małej skibeczce tylko rano i teraz z zamrażalnika wyjęłam razowy chlebek i tylko jedną skibeczkę dziennie jem.
A ziemniaki?
W ogóle. Ani jednego nie miałam od tego czasu.
A, a ryż?
Ani ryżu, ani makaronu, nic nie miałam.
No to ładnie, no to co ty jesz?
No to kupuję sobie te warzywa na patelni i, i, i jak kupię sobie paczkę, to mam na dwa razy.
No to dobrze, to dobrze. I co, czujesz różnicę dużą?
No dużą, bardzo dużą różnicę czuję.
A na, a na wadze byłaś?
I Piotrek, mówiłam ci, że ta moja waga może źle ważyć i ja nie chcę, nie chcę robić sobie jakichś złudzeń, dlatego jak przyjadę, to Anka mnie zważy na tej wadze, co mnie ważyła, jak odjeżdżałam. Czuję się jak, jak skowronek.
Czy, czy nie? No proszę. A kiedy masz doktora umówionego? Do...
Endokrynologa mam umówionego za trzy miesiące, także dopiero przyjadę do domu po świętach, to ja badania wszystkie zrobię, jak mnie zobaczy, to spadnie z krzesła.
O, proszę. Aż tak?
Jak mnie zobaczy, to spadnie.
Dobrze, to ile? Dziesiątkę zrzucisz?
No mam, no do tego czasu na pewno.
No to fajnie.
Do tego czasu na pewno.
No to dobrze.
Dlatego, że ja naprawdę, jak jestem głodna, to sobie tylko kawę robię.
Tylko nie przesadzaj, wiesz, tam musisz, musisz jeść i witaminy, i białko, i trochę tłuszczyku, wiesz.
I
Nie ma to się głodzić.
no nie, no nie, no twarożek se zjem. Jak jestem głodna, to wezmę, kupiłam se tłusty twarożek, to se sera żółtego ukroję, to se jajko zjem, wiesz, takie o, takie rzeczy jem.
Dobrze. Dobrze. No to super, no to super. I, i na razie ci się nie znudziła ta dieta?
No.
Wiesz.
Nie, ale nie chce mi się nic słodkiego, mi się nie chce.
No proszę.
Tak, nic słodkiego mi się nie chce i nie wiem, czy będzie mi się chciało.
A owoce?
E, To tylko borówkę jem, tylko borówkę, no i tam podjadam te twoje orzeszki.
To dobrze. No, to pokaż się jeszcze, jak wyglądasz. Zobacz różnicę. Mhm. A brzusio, brzusio? <laughs> No dobra, to już tam nie ma co pokazywać. Jeszcze musisz poćwiczyć z miesiąc, dwa i zobaczysz różnicę.
No, ale ja już widzę różnicę.
Mm. Po tygodniu?
No, półtora, no. A ocet winny mogę pić?
Jak najbardziej, jak najbardziej. Ocet winny, ocet jabłkowy jest wskazany, nawet jest odchudzająco.
To znaczy jabłkowy, bo mam jeszcze kilka butelek w piwnicy, zauważyłam, że jeszcze butelka.
No to słuchaj, pij jak najwięcej, bo...
Babcia robiła ocet z jabłek, ocet jabłkowy.
A widzisz, babcia wiedziała, co robić. Słuchaj, to ma właściwości, takie wchłania węglowodany, ma nawet podobno redukuje tkankę tłuszczową i przed posiłkiem parę łyżek z wodą.
Do, do ciepłej wody, do letniej wody na szklance.
A, do letniej wody i przed, posił-, przed posiłkiem. Albo w ogóle pij codziennie nawet trzy razy.
Ale, ale to siemię lniane, to dzisiaj wzięłam dwie łyżeczki, zjadłam tego suchego, ale normalnie mi tak zakleiło buzię, że, że nie mogę tak jeść.
<laughs>
Muszę sobie rozpuszczać w wodzie też te siemię lniane, bo nie dało rady. No, myślałam, że nie odkleję, proszę cię, buzi. Się nie śmiej, zakleiło mi całą buzię te siemię lniane.
No bo to sam błonnik, on tak ma, ale to możesz w różnej formie, wiesz, czy zmielić sobie tym mikserem, który masz.
No. Już jest mielone, ja kupiłam, ja kupiłam, zobacz, len mielony złoty.
No.
No a tak to wszystko wyrzucam, płatki wyrzuciłam, znaczy nie wyrzuciłam, będzie Kazik, bo muszę dwadzieścia złotych jeszcze dać za te trzepanie dywanów.
No dobra, to...
To przyjdzie jutro, to dam mu jeszcze te płatki kukurydziane, bo jak mówi, że nie wolno mi i te chipsy, to niech mi to zginie z oczu, żeby mnie nie korciło.
No to super, no dobra, no dobra, to pomachaj do kamery i do następnego.
Pa! Buziaki! Pa, pa!
Nara. No to tak trzymaj dalej.
Całuj wszystkich. No, będę trzymać, trzymam.
Tak trzymaj dalej.
No, pa, pa.
Na razie, pa.